Dzień dobry, dzień dobry. Sobotnie cardio zrobione w niedzielę. Wczoraj pogoda była mało sprzyjająca, opady deszczu, więc przesunąłem ten trening na dzisiaj. No i dobrze zrobiłem, bo w sumie pogoda jest bardzo dobra. Troszkę wieje, czasami mi to przeszkadzało, czasami pomagało, no ale nie padało. A teraz już parę kropli spadło, gdzieś tam w oddali słychać już burzę. Być może, że i przyjdzie tutaj do nas, bądź o, słychać, bądź ominie, jak to często bywa. Co do jazdy, 26 km przejechałem. 500 metrów za linią startu skończyłem, a to dlatego, że chciałem do tej już dobić do 26 km. Godzina 30 chyba 7 sekund. Tyle mi zajęło pokonanie 26 km, czyli to daje bardzo dobry czas, 25,8 km na godzinę. O ile pierwsza część trasy była w sumie dość łatwa, to później zaczęły się, że tak powiem, w cudzysłowie schody. No i miejscami powiał silny wiatr, zresztą wiał tak powiedzmy nie ciągle, ale takie porywy były, że musiałem zwalniać, znaczy musiałem, byłem zmuszony do... I było 15 na godzinę. Później na jakiś tam moment przestawał. W tym czasie przyspieszałem. Można powiedzieć, że to już nie było cardio, ale interwały, bo chciałem troszeczkę szybciej przejechać ten dystans, w którym ten wiatr nie przeszkadzał. Powiedziałem, że za jakiś moment znowuż mnie zatrzyma. No i tak było faktycznie. Także taka rwana, interwałowa jazda w sumie była. No ale zadowolenie jak zawsze jest. W sumie, czy ja byłem nigdy kiedyś niezadowolony? No raczej nie, bo staram się wykonać Zamierzone zadanie, chociaż je zmieniam czasami. Bo dzisiaj też się biłem myślami, czy pojechać na siłownię pod chmurkę i te cardio zrobić dwuetapowo, czyli pierwszy etap, później mięśnie brzucha, trening mięśni brzucha i drugi etap. Ale sobie pomyślałem, że w sumie dawno takiej ciągłej jazdy 20 czy ponad 20-kilometrowej nie miałem, więc dzisiaj sobie pojadę. No i tak też uczyniłem. I w sumie fajnie. Dzisiaj było dużo rowerzystów, powiedziałbym nawet bardzo dużo. Z rodzinami. Musiałem często zwalniać, no bo z dziećmi nie wiadomo, jedzie prawidłowo, ale czy do główki coś tam nie przyjdzie, żeby jakiś manewr niespodziewany wykonać, więc już trzeba było asekuracyjnie jechać. A co mnie zaskoczyło, w lesie też dużo rowerzystów było, ale takich niedzielnych, że miałem troszkę trening slalomem, ale też trzeba było uważać, zresztą mam dzwonek, ostrzegałem, że jedzie mistrz, więc ludzie mieli się na baczności. No ale nikt się nie ścigał ze mną, nikt nie podjął walki. No dobrze, to tyle na dzisiaj. O, jakaś pani biegnie, nie wiem, czy trenuje, czy obawia się burzy. No ale nikt nie lubi chyba burzy w lesie. Ja też nie. Tymczasem.